Serdecznie wszystkich zebranych, zaproszonych gości, zaproszone zespoły ludowe, ale najbardziej zapraszam, witam wszystkich rolników, bo to dzisiaj święto właśnie rolników. Brawa dla nich za ten ciężki trud, za ciężką pracę, bo wiadomo, że dzisiejsza praca na roli jest pracą bardzo ciężką i czasami niewdzięczną. Ale dzięki nim właśnie mamy ten bochen chleba, którego starostowie przynieśli do kościoła, którym się podzieliliśmy i już wiemy, że go nam w tym roku nie zabraknie. Gorące brawa dla wszystkich rolników.
Święty brat Albert Chmielowski. A przy okazji, no cóż, proszę Państwa, była burza, nie ma burzy, jest piękna pogoda. Dzisiaj Ania, żeby nam powiedziała, jak tańczyć, jak rozpocząć dożynki. Drodzy Państwo, Szanowni Państwo, dożynki 2012 w Górkach Pomorskich uważam za otwarte.
Zapraszamy wszystkich, wszystkich. Nikt nie stoi obok.
Tu to byli na dole, to zrobili te.